Heja, hej, hello ludzie.
Witam serdecznie!
Tutaj Celeb pięćdziesiąt pięć.
Oraz Sekarthis,
I witamy was w naszym nowym Wirszpilen.
którym jest, zagrajmy w Pokemon FireRed i LeafGreen.
Tak, zaczynamy od nowa grę. Wcześniej nic nie próbowaliśmy oczywiście.
O, o, oczywiście i wcale nie próbowaliśmy nagrywać innej gry, która tak naprawdę wygrała głosowanie, ale nie mogliśmy jej e, nagrać, bo problemy techniczne postanowiły nas e, doodbytniczo popieścić.
Tak, mamy, odnośnie tego tematu, próbowaliśmy nagrać Heart Gold i Soul Silver, które wygrało, ale za cholerę się nie dało. Cały czas jakiś błąd występował nowy.
A była nadzieja, że zadziała. Ale cóż, oto Pokemon... Pokemon, Boże. Profesor Oak!
Okep.
Oakem! Ech, Pokemon Oak nas pyta, kim jesteśmy. Czy jesteśmy chłopcem, dziewczynką, hermafrodytą, czy Darkiem Brando?
To jest mój wnuk! Jak on miał na imię?
A, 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 a.
Bądź moim Kreethem! Będziesz Kreethem.
E.
Chociaż zawsze mnie rozbawiało, że kiedy nie grałem na serio, to po prostu nazywam każdego Aaaa!
On... A!
I remember now! His name is Aaaa!
Was it... Was it A? Tak! That's right! Pamiętam, jego imię to A!
O, panie, tyle wspomnień z tą grą.
A! I zostajemy zminiaturyzowani do rozmiarów Pokebola i... Jej!
Pierwsza rzecz, która jest ciekawa, to to, że brakuje tutaj czasu. Nie ma dnia i nocy. Tak samo jak to było w Ruby, Sapphire, a nawet i w Krystalach.
W Ruby i Sapphire nie było... E, nie było dnia i nocy. Wypraszam sobie.
A, masz rację.
I dlatego w tej grze nie można zdobyć Umbreona i Espeona i takich tam.
Masz rację.
Szkoda.
To jest bardzo denerwujące, bo dostaje się tutaj Eevee'ego za darmo. Czy ja zdobyłem to?
Eee, szkoda. Wielka szkoda. Poza tym tak, w tym komputerze jest e, Potion.
To prawie w każdej generacji jest Potion. W początkowym pakiecie.
Cześć, A!
Nazwałeś go A!
A! No patrz. A!
No widzę.
Mmm, pójdę sobie do miasta jakiegoś. Stój! Halt! Halt!
Uh, hold right there, criminal scum.
A, kiedyś też byłem trenerem Pokemona, ale wtedy dostałem strzałą w kolano.
Pedophile Patrol!
<laughs> E, będę pierwszy do startera!
Chodź ze mną.
Którego chciałeś jeszcze raz?
Będziesz pierwszy, bo... Będziesz pierwszy, bo ja poszedłem sobie najpierw do laba, żeby spotkać się z... A!
To jest fajne. Ma wnuka, nie dam mu pierwszemu. Mamy Squirtla, który jest wodnym Pokemonem i nawet nie pamiętam, w czym się specjalizował. Chyba w defensywach obu.
On jest takim trochę Meganium pierwszej generacji.
Charman... Czekaj, Bulbasaur miał wysoką special defensywę i special attack, Charmander speeda i special attack, a Squirtle był chyba ta defensywa i atak? Nie pamiętam dokładnie. Biorę Bulbasaura.
Biorę Squirtla. Screw the rules, I've got a turtle. Mam turtula!
Niestety roślinne Pokemony zwykle są niekochane. To ci się spodoba! Aaaa! Hej, Brzuza!
A!
Hej, Squirtle! Squirtle! Nazwałem go Nappa, ponieważ Nappa to jest taki rodzaj kapusty czy sałaty, z tego co patrzyłem.
Ja nazwę Squirtla Waluigi, bo jest niebieski.
Ty, to też może mieć rozmowy. Hej, Waluigi!
Waluigi! Przy czym jeśli chcemy wyjść sobie, to jest walka z rywalem. A w remake'u jest tutorial z rywalem.
Hej, Charmander!
Ej, grasz w remake, więc na pewno nie wiesz, jak grać w Pokemony.
Charmander! Hej, Charmander! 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 Are you there yet? Nie mogę czytać.
God damn it, Nappa.
O, bo i dostaliśmy chłopców. A, nie, niestety nie lubię walki z rywalem w tej części, ponieważ polega tylko i wyłącznie na farcie.
Jej!
Kto pie... No, no, dzień dobry!
<laughs> Eee.
Jeżeli mnie znowu nie skryci, to wygram. No cześć!
Eee, pamiętaj, że masz potion.
Chuja! Chuja! Aaaa! Przepraszam. To się wygrywa!
Eee, a tu nagle kryt.
A, kurczę, nie zobaczyłem, jaki level up.
Jeśli przegramy walkę z rywalem, to nic się nie dzieje, tylko to jest wstyd na całej międzynarodowej arenie Pokemon, bo nikt nie przegrywa walki z rywalem.
Tak.
Chyba że jest naprawdę niefartowny albo jest beznadziejny.
To wygląda tak.
W, w ogóle chciałbym zauważyć, że mój Bulbasaur był szybszy. To mnie zdziwiło.
Może ma naturę do szybkości.
A dobra.
E, tutorial.
Ma! Ma! Żebyś wiedział, Jolly. Jolly... Kuźwa!
O, właśnie. E, mówiąc już o naturach. Jaką naturę ma Waluigi?
Z tego co pamiętam...
Waluigi ma naturę Rush. Co nie mam kompletnie pojęcia, co robi.
Też nie mam zielonego pojęcia, to jakieś gówniane było. Jolly zwiększa szybkość, ale zmniejsza bodajże special attack. Czyli...
Śmiałbym się, jakby mi zwiększało zwykły atak, a obniżało speeda.
Kuźwa. Czekaj, czy mamy wyhealowane Pokemony? Mamy, okej.
E, tak, po tej walce się healują automatycznie. Jej! Darmowa próbka narkotyków, dziękuję.
Yo. Hey Pidgey! Hey Pidgey! Hey Pidgey! Dobra, nasze pierwsze zadanie w tej grze, jak może każdy już pamięta, kto grał, to jest zdobycie paczki dla Oaka z Pokemarketu. W tej generacji jest to tyle łatwie, łatwiejsze, że jak wchodzi się do marketu, to automatycznie się ją dostaje. Nie pamiętam, czy tak było w Blue i Red.
E, chyba było w Blue i Red w ten sposób.
A nie trzeba było podejść najpierw do lady?
Nie, wydaje mi się, że było tak samo, ale to i tak jest y, troszeczkę nie, nieintuicyjne. A, pójdę sobie do lasu. Nie, umieram z braku kawy.
Wiesz, wiesz kiedy... Kiedy taki Polak ma sześć lat i gra w tę grę, to trochę może mieć problemów.
Co ja tutaj mam zrobić?
Ratata. Zgaduję, że jesteś w tej samej sytuacji co ja i połowy poków jeszcze swoich przys- przyszłych nie znasz.
A raczej.
Aha. Jeszcze się to pracuje. A co? Tackle!
Grajmy na Nuzlocke.
Ech. Czekaj.
I będziesz miał dziesięć ratat.
Jedna ważna rzecz. Poison to był fizyczny rodzaj typu?
Eee, wydaje mi się, że tak.
O, to dobrze. To przynajmniej z Poison ataku będę dużo robił. Jeżeli takie dostanę. Nie wiem, Bulbasaurem jakoś nigdy specjalnie nie koksiłem, chyba że tylko jego ekspiłem.
Buble.
A zdarzyło mi się taka akcja, że w lidze miałem osiemdziesiąty poziom Bulbasaur. Venusaur.
Uaa. Olać parcel. Idę tutaj. Ach, prywatna posiadłość. Ach. Głupi staruch.
Pijany, upadł na ziemię, a ty go nazywasz głupim staruchem. Leech Seed to bardzo fajny atak.
Pijany.
Możecie się zdziwić, ale Leech Seed jest bardzo popularne w grach internetowych. Ludzie tym spamują czasem.
Oboma Snow pod wkurzajkę.
No, to jest zwykle typ pod kurwiajkę ten Leech Seed.
Dobra.
Leech Seed, Substitute i jeszcze coś, co bije co tura.
E, Toxic? Chociażby.
E, bardziej myślałem o jakimś Sandstormie, Hailu czy innym tam.
Nah. Zwykle nie chcesz tego rozstawić, bo możesz ty sam obrywać.
Chyba że jesteś odporny.
Ta. Pozwól, że najpierw się...
A, mając Parcel Oaka, możemy sobie do niego wrócić przez wysoką trawę, wzgórki, wysoką trawę, pedofilii na drogach.
Eee, myślałem, że będę musiał cię poprawić i dodać wzgórki. Ale nie.
Wzgórki!
Poza tym bardzo dziwnie się czuję, kiedy muszę iść przez tą drogę. Nie mogę biec, nie mogę użyć rowera, nie mogę użyć spacji.
No bo jeszcze nie masz running shoesów, niestety. Buble! Najgorszy wodny atak na świecie.
Ile to ma mocy? dwadzieścia?
To jest jak e, Leech Life wśród wodnych ataków, jak Poison Sting, jak Absorb!
Ej, nie porównuj li tego. Eee, li jak się nazywa? Licji? Nie. Leech Life.
Leech Life.
Leech Life to jest chyba najgorszy atak w połączeniu z Leakiem. Te dwa ataki to gówna.
Eee. Ej, Leek przynajmniej może sparaliżować.
Tak, ale jak walisz za dziesięć damage'a. Tukl.
Eee. Jak tam mój stary Pokemon?
Ej, mój bo...
Tak, wypucowany? <laughs>
Chwila, czy mi się zdaje, czy tam Charmander le... U ciebie Charmander tam leży chyba. Na stole.
No tak, no bo wziąłem Squirtla.
Dałeś psty... pstryczka w nos niektórym fanom Charmandera.
Nigdy nie przepadałem za Charmanderem. E, cicho, to wiekopomna chwila.
Ja lubię...
Ta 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 ta. Pokédex.
Ja tam lubię... Ja tam lubię każdego prestartera. Może Bulbazaura za bardzo nie.
Rectal Computer.
E, pfu! Squirtla. Przy okazji lubię fakt, że dwa Pokédexy zajmują cały stół.
Eee.
Kuź, takie to wielkie.
A potem noś to w plecaku, bo to jest pierwsza generacja, gdzie jeszcze e, Pokédexy nie były zminiaturyzowane.
Tak z komputerami kiedyś. Wiesz, cały pokój komputer.
Eee, pięć kilometrów wzdłuż i wszerz.
W jednym...
A, oto mój laptop!
W sumie w jednym z ostatnich filmów, które oglądałem, przynajmniej kawałek w Iron Sky był taki komputer właśnie. Jezu Chryste.
Ach, Iron Sky, sterowce w kosmosie. Jej, mapa mie- miejska, która jest mapą całego regionu tak naprawdę.
Ale...
I którą trzeba wy... Nie, nie.
Ech.
Wiesz co, wejdź w opcję, bo jest chyba jedna fajna opcja, którą można zrobić i która nam obu pomoże.
Czekaj. Tada, Kanto. Ja chcę do Johto! A, puśćcie mnie.
A? Ja polecam ci, żebyś wszedł w opcję i znalazł tam taką fajną opcję jak Text Speed.
A, tak, tak. Zapomniałem. Dziękuję za przypomnienie.
Proszę bardzo. Tak przy okazji jeszcze fajna rzecz. <clears throat> To jest siostra naszego rywala. I ona może uszczęśliwić nasze Pokemony później bodajże. Czy to w innej generacji było?
Wiem, że w drugiej generacji ona chyba sprawdzała też szczęśliwość poków.
Czekaj.
A zobaczmy.
Czekaj. Kiedy dostaniemy ten... Running Shoesy? O Boże, chyba wiem.
Eee, po Broku?
O Jezu. Dobra, nie musimy iść do matki bodajże.
Nie, nie, to nie jest druga generacja. Odwiedź swoją matkę przed wyruszeniem w drogę i zbierz drużynę i o.
Przed wyruszeniem w drogę należy zawiadomić matkę.
<laughs> Eee. A, nie wyleczyłem mojego Pokemona, o nie, giń. O, krytyk, dziękuję.
Brawo. Mam cichą nadzieję na zdobycie tak blisko dziewiątego poziomu, zanim zaczniemy z rywalem walczyć. Ryw...
Aj, walka z rywalem. Czekaj, czy my mamy po...
Ona jest ciężka.
Czy my mamy Pokebole już? Mamy Pokebole.
A to... <laughs> Chcesz mu zabrać?
Co?
<laughs> e, look, Vegeta! It's Chotsu!
Chaozu! Chaozu! I'm gonna catch it!
I have a, a Master Ball with your name on it. Dobra. Ale w każdym razie, ja już próbowałem kiedyś zabrać komuś Pokemona, Raichu, Sergio, ale cóż, nie wyszło. Wow, na dwa padają.
Oj. O nie, Ratata mnie bije. No. Nie, Ratata zginęła i co ja zrobię?
Wiesz w sumie co jest zabawne, jak teraz tak o tym pomyślę? Ta walka z rywalem, która nas czeka, to jest chyba jedyna walka w historii Pokemon, którą można ominąć.
A no faktycznie, można ją ominąć, ale chyba jeśli się potem idzie w tamtą stronę, to i tak się z nim walczy, ale on ma potem względnie silniejsze Pokemony.
Wiesz, chyba nie. Nie pamiętam takiej akcji w ogóle. To co, północ czy zachód?
A, a odpowiedź na to pytanie? Grind!
<clears throat>
<laughs>
Wiesz, co było najgorsze w grindowaniu? Znaczy, najlepszy grind jaki miałem, to było ekspowanie przed Brockiem Pikachu na dwudziesty chyba. Jezu Chryste. Ten damage z Quick Attacka.
Przypomina mi się aż. O, podepnę cię do wielkiego młyna! Ło.
Czyli to jest chyba Pokemon, który... Tutaj można złapać Monkey... No cześć, Monkeya.
Można złapać Mankeya, Nidorany dwa, sialalalala i Spearowa chyba.
I chyba P J tu są nadal.
Jestem niemalże pewien, że tutaj można Spearowa złapać. Au.
Dude, mój, mój Bulbasaur jest dużo lepszy od twojego Squirtla w tym momencie.
Jestem tankiem!
Tu, panie tankiem! Jesteś śmieciem! Przepraszam.
O, to było niemiłe. Ale fakt faktem grind musi być.
Wiem, ale i tak... Fakt faktem, że wodny Pokemon to jest jeden z lepszych, jeżeli chodzi o tankowanie, bo ma tylko dwie słabości.
E, grass oraz e, elektryk.
Electric. Electrode.
A jeśli jesteś ziemnowodnym, to obrywasz z grass razy cztery.
O, Spearow, właśnie. A właśnie, jest jeszcze inna zabawna rzecz. Sprawdzaliśmy z Sekarthisem, Kreethem, przepraszam bardzo. I ile Pokemonów uczy się Fly? I okazało się, że bardzo mało. Bo bodajże Spearow, Pidgey, Farfetch'd, którego...
Nikt nie chce. Charizard oraz...
Huh! Widzisz moje H P?
Wow!
No. To jest głów...
Charizard się uczy, Dragonite... Czy Dragonite się nie uczy w tej wersji?
Dragonite się uczy. Na pewno się uczy, ale Dragonair i Dratini nie. W każdym razie do duo Pidgey, Spearow, Aerodactyl, Farfetch'd i Charizard.
Czyli tak naprawdę praktyczny wybór jest spośród trzech poków, jeśli nie wybrało się Charmandera?
Tak. I jest to Pidgey.
Czyli Pidgey, Spearow i Doduo.
Tak, bo Aerodactyl jest dużo za późno w grze. Kiedy już dawno, od dawna chce się mieć Flya.
Więc w ten sposób można dojść do wniosku, jeśli Celeb albo Kreeth nie złapią teraz Pidgeya lub Spearowa, to idą po Doduo.
Dobra. Albo później zamierzam złapać P J albo Spearowa. Bo wiesz, na trzecim teraz będę łapać, a później na dwudziestych latają.
A tu nagle Farfetch'd.
Ja prawdopodobnie złapię latającego przy Celadon. Tak zgaduję póki co.
Screw the rules, I've got a duck.
Dobra, zobaczymy. Dziewiąty poziom przystarczy. On będzie mieć latającego Pokemona P J'a na ósmym bodajże. Na dziewiątym.
Dziewiątym i startera chyba na dziesiątym?
I startera na ósmym. Sand Attack, mój Boże! O, o dobrze, trafiłem. To mi bardzo pomoże. Najgorsze w tym jest to, że najpierw Pidgey Sand atakuje twojego startera na śmierć, po czym nie będziesz mógł trafić jego startera.
Na śmierć! Chyba że zmienisz Pokemona, oh wait.
Tak. I tak pojawi się pewien problem. I tak Bulbasaur ma najlepiej, bo ma tego Leech Seeda, który bardzo pomaga w tej walce.
Sand Attack!
Pierwsze pudło.
Yeah!
<laughs>
O Boże, krytyk!
Ja mam dwa razy Do, dobry start, kontynuuj.
Ja nie chcę z nim walczyć!
A ja już pokonałem P J'a.
O mój Boże!
Dobra, o ile pamiętam, jego Charmander będzie mieć Ember, co oznacza two hit K O w tym momencie dla mnie.
O mój Boże!
O Boże, Scratch.
O Boże!
Pudło. Nienawidzę tego Avoid the Attack, to jest takie bezsensowne. Au. Trafiłem, okej. Może przeżyję go Embera następnego. Wreszcie co?
Nienawidzę mieć zmniejszonego accuracy.
No nie mów.
Drugiego potiona muszę zużyć chyba teraz na Bulbasaura. A. Jak to dobrze, że Bulbasaur nie będzie miał Vine Whip. Prawda, że nie będzie miał <laughs> Vine Whip?
Ty, skąd ja... A nie, na pewno nie będzie mieć Vine Whip.
Takul!
E, Sekarthisie, Creepie nie będzie miał, ponieważ ja nie mam, mam na dziewiątym, także wiesz.
Jezu, Growl. Odwal się ode mnie, ty Mendo.
Ja wygram z palcem w dupie, za przeproszeniem. Patrz.
Krytyk! Nie! O! Takiego krytyka chciałem.
O! I wygrałem.
Aaaa! Nie mam strasznego niefarta.
Że tak zacytuję. Łatwizna.
No, drugi raz pod rząd
Goblizna. Czy ty przegrasz?
przegrałem! God fucking damn it!
God damn it, son. God damn it.
Nie!
Spoko, to była trudna walka.
<laughs>
A ty, ty nie miałeś większej liczby potionów? Ja miałem trzy.
Ja miałem dwa.
Oh. Skąd ja mam trzy?
O, doczołgałem się do Pokemon Center. Chryste panie.
Jep.
Why?
Już wyobrażam sobie, jak on używa tego Bulbazaura, żeby cię zrejpić. Po czym ty wracasz z takim butthandem. O, o, siostro Joy. A ona, leczę tylko Pokemony.
To było nie fair. I call this bullshit. To było nie fair.
Idziesz się zrewanżować?
Tak.
No to leć.
Nie. Eee, nie, idę się wypłakać w kącie.
Nie no fajnie, zdobądź Embera po P J-u i tu łódź Ember. <laughs> Jak Ember. Boże, co ja gadam.
Mam babul.
No to co, idziemy dalej?
Eee, ja bym tutaj skończył.
Tutaj? No dobra.
Yep.
Przy dziadku.
Ach.
O, jak tak. A tak. Przy dziaduniu.
Czekaj.
Save game.
O, z dwóch stron go. Przestań gadać.
Żeby nie zdarzyła się...
O nie! Nie! Nie!
Chodź, zakończymy tutaj! Gada z dziadkiem. Eee, dziadek nas uczy, jak łapać Pokemony.
O panie!
W ogóle ten dziadek...
Jestem królem niefartu!
Ten dziadek wygląda jak Blaine z tych, z anime. Bardzo podobny.
O Boże, Blaine w anime był tak okropny.
Panie, miał Magmara.
Panie, miał... A, nie wyglądał jak Blaine.
No nie.
Teacher T V... Nie, Teachy T V, tak, fajnie, okej, won, won mi stąd.
Teacher, Teacher T V jest fajny akurat. Teachy T V. Dobra.
Ech.
To co, nagrywamy od nowa? Przekończymy.
Nie, to w takim razie to, to by było na tyle w tym Wirszpilen, odcinku Wir-, Wirszpilen, tak.
Zapisz. Zapisz.
Żeby nie było, że uciekam od odpowiedzialności karnej.
<laughs> Czy w następnym odcinku nasi bohaterowie przejdą Viridian Forest, które stoi przed nimi? Dowiecie się w następnym odcinku Dragon Ball Z.
<laughs> Za pięćdziesiąt odcinków dojdziemy do pierwszego drzewka.
Okej, to bye.
Bye!